Mnóstwo rekinów, da się tu też zobaczyć żarłacza białego. Wielkie, przeogromne, dziko żyjące żółwie. A, nie gryź mnie, nie. A. Są normalnie prawie na poziomie zero. Słuchajcie, kratery wulkanów olbrzymie. Wkoło to wszystko jest zaschnięta lawa i to nie trzeba być ekspertem, to po prostu widać. Patrzcie, skorpiona mamy w pokoju. No muszę przyznać, że jest to piękne, rajskie miejsce. I jeszcze z tą naturą. Czad na maksa. Jaram się. Wygląda na to, że pływają mi między nogami rekiny. Cześć, nazywam się Łukasz Kasztelan i witam na kanale Przybij Piątaka na końcu świata. Możesz tutaj zobaczyć, jak wygląda życie, ekonomia, zabytki, cuda natury w innych krajach. Naszym celem jest zrobić podróż dookoła świata. Jeśli jesteś zainteresowany poznaniem świata, biznesem, ekonomią, gastronomią, wbijaj na kanał. A my znowu w samolocie. Miałem rozwolnienie w czasie tej podróży dwa razy, z czego ten teraz jest drugi raz. Ale wtedy mnie trzymało 3 dni. Teraz mnie trzyma już tydzień chyba. I powiem wam, masakra jest, nie mogę dojść do siebie. No i lecimy teraz do Quito. W Quito musimy spędzić nockę niestety, bo nie było innych połączeń w tym czasie, jak my chcieliśmy tam być. Potem z raniutka samego mamy na Galapagos 5 dni balangi. Będzie dobrze. Nocka na lotnisku i lecimy dalej. Wyspy Galapagos! No i jesteśmy na Galapagos. Chciałem wam tylko powiedzieć, bo dla wielu z was koszty są istotne, bo mnie o to pytacie. Dlatego wam od razu mówię, że na Galapagos bilet biletem, ale na Galapagos trzeba samego podatku zapłacić za osobę $120. Więc wkalkulujcie sobie to wcześniej w cenę. Ponadto Galapagos to jest kilka wysp. Często zamawiacie hotel wtedy na innej wyspie i trzeba dopłynąć. Coś to tam kosztuje i trzeba często te łódki zarezerwować. Więc weźcie to sobie, kalkulujcie, a poza tym jest póki co cudownie, bo jest ciepło. Jeszcze z lotniska nie wyszliśmy, już jest iguana. Podobno ich tu jest sporo.
Przejechaliśmy się kawałek autobusem i jesteśmy na łódce. Z łódką przepłyniemy się tylko kawałeczek i potem musimy znowu wziąć autobus, który też będzie płatny, jak wszystko tutaj. I potem trzeba będzie dopiero pojechać do portu i prosić się o wzięcie nas na inną wyspę, dlatego że teoretycznie jest jedna taka główna łódka, która wypływa 2 razy na dobę i jest już pełna, więc jest lipa, ale i wszyscy twierdzą, że tak jest, ale na lotnisku powiedzieli, że są też inni przewoźnicy tam, więc idziemy sprawdzać, bo nie mamy i tak innej opcji. To teraz pływamy. Jedziemy dla odmiany znowu taksówką, czyli co chwilę zmieniamy środek transportu, za każdy nas kasują, żeby się dostać na drugą wyspę. Musimy zjechać całą wyspę, będziemy jechać jakieś 40 minut. No i klimat się zmienia mega. Z tamtej pustyni, która tam była, nagle jesteśmy w takiej jakby już lesie deszczowym, dżunglowym i podobno jesteśmy po prostu ciutkę wyżej. Zaraz zjedziemy, będzie znowu gorąco i tak jak tam. Beka straszna. Witam Państwa bardzo serdecznie. Jedzenie na Galapagos. Słuchajcie, to jest takie kombo tutaj w takich knajpeczkach zaraz przy porcie można zjeść. I to jest zupa morska z owocami morza. Tutaj jest wszystko, widzicie, i ryb, i tu jest akurat kukurydza. Ale tu jest krewetka, jakieś ryby i jest też ten kawałek jakiegoś tam, to jest langosta, czyli langusta. Ale dobre. Smaczne, troszkę mogło być mniej słone, ale tak to smaczne. Warto spróbować. W drugiej kolejności przyszły krewetki. No za piątaka wiele się spodziewać nie można, jeśli już zupę dali. Więc krewetek są 4. Ale jaki jest smak? No smak jest bardzo dobry, to są krewetki w czosnku. Sos jest zarąbisty, krewetki są zarąbiste, szkoda, że tylko 4. Ale nie jest źle, słuchajcie, za tą cenę jest fenomenalnie. Bardzo smaczne. Knajpa się nazywa Manabita. Można polecić. Zresztą to miało to najwyższą ocenę, 4,8. Ciao. Słuchajcie, trochę nam ten dzień się rozpierdzielił, ale nie ma tego złego. Chciałbym wam pokazać teraz, bo przyszliśmy do portu, właściwie ja spóźniony. Zobaczcie, tutaj w porcie wieczorami widać pięknie niestworzone rzeczy, mianowicie stado płaszczek. Jak na zamówienie one tutaj są, wszystkie te zwierzęta. Tutaj zobaczcie, jest rekin.
Jest ich tutaj sporo. Tutaj małe rybki. Tutaj znowu dwa, trzy. O, i polują na te małe rybki. Tam dwa następne. Mnóstwo rekinów, da się tu też zobaczyć żarłacza białego. Stado płaszczek, które widzieliśmy. No słuchajcie, petarda. Galapagos jest niesamowity. Jak jechaliśmy, no to nie miałem wam jak tego nagrać, ale słuchajcie, jak jechaliśmy, wielkie, przeogromne żółwie. Jeden się pasł od tak przy drodze, wiecie, to nie jest, że to jest hodowane, oni to mają jakieś strefy, że ich tam raczej wtedy nie powinni ruszać, ale to są typowo dziko żyjące żółwie, które są wielkości takiej. Te czaple są przeogromne, słuchajcie, ona tak może nie wygląda teraz, ale ona jest tutaj u mnie na wyciągnięcie ręki. I ona jak rozwinie skrzydła, to skubana, nie przesadzam, no wzięłaby, no nie wiem czy Julka to w ten swój worek nie łyknęła. Przynajmniej jak rozłoży skrzydła, to wygląda na przeogromną. I jutro już będziemy na tej wyspie Izabeli. Mamy o 7 rano łódkę. Płynie się 2 godziny, bo to jest tam z 70 km. Będzie tam podobno bardzo fajnie. Tam jutro też jest ta fiesta z okazji odzyskania niepodległości. Słuchajcie, co tu można robić? Oprócz tego, że są te wielkie, olbrzymie żółwie, to tutaj można nurkować z tymi rekinami, młotami takimi. Tutaj normalnie występują też te żarłacze białe czasem. Te rekiny małe w porcie są tutaj codziennie. Tych żółwi tutaj jest multum. Są normalnie prawie na poziomie zero. Słuchajcie, kratery wulkanów olbrzymie. No po prostu tu jest szok i niedowierzanie. Co prawda w wielu miejscach się tak, wiecie, za wszystko bardzo dużo płaci, ale już jedzenie jakieś tam jest w granicach rozsądku. Także my idziemy się chillować, wypić piwko, pograć w karty i jutro płyniemy i wam wtedy będę opowiadał i pokazywał więcej i dalej. A teraz chill dla nas. A zanim przejdziemy do dalszej części odcinka, tylko szybkie zaproszenie. Zapraszam do wszystkich lokali Przybij Piątaka w całej Polsce. Pracujemy ciągle nad rozwojem tej sieci, dlatego zapraszam do lokali, gdzie znajdziesz świetną ofertę, świetne menu, a wszystkie informacje są na przybijpiątaka.pl. Jeśli chcesz prowadzić gastronomię, mieć swój biznes, zachęcam do wzięcia franczyzy Przybij Piątaka. Wtedy ten biznes będziesz prowadził razem ze mną. Zapraszam. Wschód słońca tam był dzisiaj, a my tam płyniemy na Izabelę.
To iguana jest w wodzie i ona sobie je glony.
Tak?
No.
A tutaj pingwiny pływają, zobaczcie. Witam na wyspie Izabeli.
Słuchajcie, co kraj to inne kokoloko i to jest moim zdaniem prawdziwsze, ze względu na to, że jak czytałem, jak się pije, to się pije faktycznie jakiś rodzaj alkoholu, ewentualnie się miesza dwa i się po prostu miesza z kokosem. Tam nam na San Andres dawali jeszcze, wiecie, trzy rodzaje alkoholu, grenadyna i kokos i limonka. A tu jest po prostu, odlewasz trochę z kokosa tej wody, wlewasz jakiegoś alkoholu, tutaj dali kaszasy, dlatego że jest dla nich najbardziej regionalny i jest zajebiste. Naprawdę jest fenomenalne. Ja bym to mógł pić ciągle, gdybym pił. A tak to będę pił samego kokosa. Julek, co znalazłeś?
Kokosa! Rozbiłem go od piasek. Musiałem rzucić, żeby się rozbił. I po prostu nie trafiłem przez obrączkę i rzuciłem przez obrączkę. I wtedy się rozwalił i teraz piję.
Ale jesteś kozak.
Dobry.
El Club Guerreros de Fe Isabela. Compañerismo, organización, respeto y esfuerzo.
Wypożyczyliśmy rowery, mamy maski do nurkowania, jedziemy na Mirador, czyli na punkt widokowy. Po drodze podobno zobaczymy kilka, możemy zobaczyć żółwie i tak dalej. A potem pojedziemy w miejsce, gdzie fajnie można nurkować z rurką, czyli snorklingować. Tam pooglądamy podobno różne zwierzęta. Nie braliśmy żadnej wycieczki, bo wydawały nam się mało atrakcyjne, zwłaszcza w stosunku do ceny, więc nie wzięliśmy. Takie trochę na siłę były. No i tyle. Podjechaliśmy po drodze na taką plażę, a była praktycznie na drodze. 170 metrów trzeba było zboczyć i zobaczyć. Tutaj są takie szare iguany, a tam, gdzie lotnisko, były takie pomarańczowe. Piękne, czarujące miejsce, zobaczcie tu. Tych iguan jest dość sporo też na tych skałach, słuchajcie. I wydaje mi się, że to ze względu na to, że one jedzą coś z tych skał, bo jak przypłynęliśmy łódką, to widzieliście, że tam skrobał coś z tego betonu. Czyli wygląda na to, że one coś jedzą z tych skał. No muszę przyznać, że jest to piękne, rajskie miejsce, niedostępne w zbyt wielu miejscach na świecie. I jeszcze z tą naturą. Czad na maksa. Jaram się.
Jedziemy takimi rejonami. Kazali nam tu wjechać nie wiadomo po co, jak tutaj jest tylko taka brudna sadzawka. Ale za to piękne kaktusy. Jak widać, można sobie zrobić zdjęcie z kaktusem, posiedzieć, odpocząć i jechać dalej. Także jedziemy. Jak wycieczka?
Fajna.
Słuchajcie, takie łuki się tworzą. Tutaj jedna w ogóle z wycieczek to jest, żeby pojechać na takie łuki. Tylko tu jest ogólnie cały tunel, nie tylko łuk. I jak to się działo? Jak tutaj lawa płynęła, widzicie tu. Ona płynęła w stronę oceanu. I to była rzeka lawy. I ona sobie tu płynęła, ale z wierzchu już stwardniała, a tu pod spodem ona była jeszcze płynna i ona tutaj dalej płynęła. Jak ona tutaj dalej płynęła, to płynęła dalej do oceanu, do morza, a to już było twarde. I tam jakbyśmy poszli prosto, to powinniśmy albo aż mieć wyjście w oceanie, albo ewentualnie końcówka tego też zastygła. Natomiast taka jest historia. Dobra, idziemy górą jeszcze kawałek. Ja idę tam teraz górą tego tunelu, ale tu widzicie, wkoło to wszystko jest zaschnięta lawa i to nie trzeba być ekspertem, to po prostu widać. No to jedziemy dalej. Wow! Stanąłem, żeby chwilę odpocząć. Była na szczęście taka ławeczka w cieniu. Bo już mnie głowa boli, wypociłem chyba dużo, wody wzięliśmy mało i już mnie bardzo łeb boli. Ale patrzcie, ławeczka w jakim towarzystwie. Cześć koledzy. Ale giganty, co? Jest samo południe, dlatego to jest turbo hardcore, słuchajcie. Ja mam taki ból głowy, że chcę mi ją rozerwać. Pewnie jesteśmy odwodnieni i nie wiem, może z jakimś udarem słonecznym. To jest wulkan, a te małe pyrtki to już nie. Słuchajcie, pięknie tu jest. Tamto to najprawdopodobniej jest miejsce, gdzie się nurkuje i tam są piękne zwierzęta. No a tutaj jest ta ścieżka, którą przyjechaliśmy. Musimy dojechać aż tam do miasta z powrotem. To jest jakieś 6 km i ja już schodzę, bo jest tu zbyt ładnie, jeszcze się zakocham i będę chciał na tym słońcu tu zostać. Co wam chciałem pokazać, to ten niesamowity widok tych drzew, które są naprawdę przekozackie. A ty, pociągnę cię za włoska? A ty. Idziemy z powrotem, teraz będzie trochę z górki, mam nadzieję. A co wam jeszcze chcę pokazać, to może to będzie takie trochę trywialne, ale myślę, że warto. To jest kupa żółwia. Ciekawe. Jedziemy do miasta, bo sorry, nie będę już nagrywał, bo nie mam siły. Jestem tak odwodniony, muszę iść na kokosa. Jak wypijemy kokosa, to zaczniemy nagrywać znowu.
No. I wiecie, co będziemy robić? Nurkować przez maski.
Vamos, chicos! Jedziemy rowerem, jedziemy, a na naszej drodze Żółw. Mam a propos żółwia dowcip. Małżeństwo, które bardzo lubi krzyżówki. W łóżku leżą wieczorem i żona do męża mówi: kochanie, włóż od tyłu. A on mówi: żółw. Przyszedłeś do mnie? Tu już są moje buty. Dotyka mnie. Chcesz mnie ugryźć? Nie, nie gryź mnie. A, nie gryź mnie, nie.
Nie gryzie cię.
No chciał mnie ugryźć. A! Muszę być bardzo smaczny. Jedziemy. Klaudia ma flaka w kole, wiecie? Tam pod tym widokiem i coś się wbiło, jakiś kolec i 6 km musi dymać na nogach. Masakra. Masakra. Jest tutaj takie miejsce, które jest specjalne do snorklingu. Jest tutaj mnóstwo zwierząt i tutaj się ogląda. Maska niby 3 dolce na dzień, ale my wypożyczyliśmy 3 maski za 5 dolców. Także da się. Udało się popływać chwilę z tą foką, co tu leżała, ale potem przypłynęła jeszcze jedna. Tutaj gdzie widzieliśmy pingwina przepływającego, tylko że to jest taki Pershing, taki. I widzieliśmy płaszczkę i unfortunately całą resztę nie udało się nagrać niestety, z wielkim bólem serca. My widzieliśmy trochę więcej, było fajnie. Lecimy na jakąś pizzę, fiestę, oddać rowery. No i tyle, ciao. Świętowanie cały weekend Dnia Niepodległości tej wyspy, 51. rocznica jest. Rano widzieliście takie oficjalne obchody, a teraz był koncert, na który się spóźniliśmy. Na ten koncert widać było, że idą tabuny ludzi, nie? A teraz jest już dupa. I na kokosy się spóźniliśmy, aj. Przychodzą tutaj z takimi styropianowymi lodówkami i siedzą i piją i mają zimne. Sprawdzony dobry sposób na suszarkę. Tutaj grill, fryty, a tu Julio. Julio na bank ma już tak wyrwane ze dwie dziewczyny, to jest mur beton. Ale Julio mi dzisiaj tłumaczy, że i tak on kocha tylko Wiktorię. Bo ładne te dziewczyny wyrywasz?
Nie.
Nie? A czemu?
Nie wiem.
Patrzcie, skorpiona mamy w pokoju. Ja jestem ze znaku skorpiona i chciałem nawet sobie wytatuować skorpiona, więc dla mnie to jest przeżycie. Słuchajcie, jest na Galapagos jedno piwo tu lokalne, jest napisane nawet Galapagos. Więc spróbuję. Wziąłem piwo jasne, żeby móc to ocenić. Moim zdaniem trochę się nie znają. Przekombinowali coś. Coś nie umieli, jakoś zrobili, byle było. Do wypicia, ale nie ma się czym zachwycać. Ale mają swoje Galapagos. Jeżeli chodzi o trunki, to chciałem wam pokazać jeszcze jeden ważny temat. To jest Caña Manabita. Z tego właśnie robili nam to Coco Loco. Nie mogłem ich zrozumieć, z czym to jest. I oni w końcu powiedzieli kaszasa. Ja przyjąłem to jako kaszasa. Pamiętacie, powiedziałem wam, że to jest kaszasa. I to smakuje jak kaszasa. I w mojej opinii to w ogóle jest kaszasa. Tylko nazywają ją tu regionalnie inaczej i nazywają ją tu Caña Manabita i smakuje identycznie jak kaszasa. Ma 36% i sprzedają ją też w takich buteleczkach, że tak powiem, na imprezkę. Słuchajcie, bardzo fajny trunek również do caipirinhi, do właśnie Coco Loco. Świetna rzecz, więc wam mówię, że takie coś można tutaj wypić, jest to w miarę smaczne i jest to tutaj jedna z najbardziej ekonomicznych opcji, ale też to po prostu się tu pija, więc nie patrzyłbym na to, że to jest najtańsze, tylko że to jest takie najbardziej tutejsze i to gorąco polecam. Lecimy dzisiaj, słuchajcie, z powrotem na tamtą wyspę. Będziemy tam również jeszcze coś oglądać. Natomiast dzisiaj pokażemy wam jeszcze troszkę snorklingu, plażowania, łódka i na tamtej wyspie jakieś miłe spędzenie popołudnia. Lecimy. Wygląda na to, że pływają mi między nogami rekiny. To jest dopiero jachtostop, proszę bardzo, na krzywy ryj. Słuchajcie, nie wiem ile zobaczycie przez to okno, ale ocean jest tak strasznie wzburzony, że jest naprawdę hardcore. Jesteśmy już w taksówce wodnej. Dopłynęliśmy, podróż była fajniejsza, spokojniejsza od tamtej, mimo wysokich fal to jakoś tak przebiegło to dużo przyjemniej. Zaraz płyniemy na brzeg, idziemy do hotelu i spać.
Dzień dobry. Jestem trochę spóźniony, więc idę sam. Miałem kilka rozmów dzisiaj z rana, które się oczywiście przedłużyły o 100%, ale idę na Tortuga Bay, czyli plażę żółwi. Idę taką piękną ścieżką. Idzie się dość długo, bo ze 40 minut i podobno tam jest łała wiła. Pięknie, nie ma tam żadnych knajp, tam jest dziko i tyle. Idziemy. Ale pięknie. Wow. Coś pięknego. Jeżeli są rajskie plaże, to jest ona na przykład tutaj.
I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need
Chciałbym wam powiedzieć bardzo serdecznie, mili państwo, że tutaj na tych wyspach Galapagos można spotkać naprawdę niebiańskie plaże. Idziemy.
come, but try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want.
Naucz się tych dwóch radosnych słów. Hakuna Matata.
Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
Słuchajcie, są takie bary, że przykuwają uwagę bardzo, dlatego pijemy w nim drinka. Ale ja go aż wam muszę pokazać. Zobaczcie, tu się siedzi. Otwarte na oścież okna, zajebiste stoły z drewna. I zobaczcie, jaki bar. Dużo kolorowych butelek, lustro, zajebiste. Z drewna tutaj zajebiste drewno. No piękne, piękne, tam jeszcze jakieś ozdoby. No po prostu zajebiste, nazywa się The Rock. Jakbyście na Galapagos szukali miejsca do posiedzenia przy piwku, to jest fenomenalne po prostu miejsce do takiego klimatu. Tak wyglądają Galapagos. Słuchajcie, patrzcie na tą Izabelę, czyli to. My byliśmy tu na dole w Puerto Williams, tu. Ale zobaczcie, że to jest wyspa w kształcie konika morskiego. Beka. A całe wyglądają tak. I zaraz będziemy jechać przez całą wyspę na miejsce, gdzie przepłyniemy na wyspę, gdzie jest lotnisko. Z upału podjechaliśmy kawałek w górę i znowu jest, bo jedziemy już na lotnisko, i znowu jest, słuchajcie, pada i jest chłodno. To jest beka, bo przejechaliśmy może z 15 km. Co wam chcę powiedzieć? Poprosiliśmy pana taksówkarza, żeby się zatrzymał nam, żebyśmy sobie nagrali krater wulkanu, gdyż to była jedna z atrakcji, trzeba by było wziąć wycieczkę i zapłacić tam kupę kasy, a to jest po drodze, jak się jedzie na lotnisko, więc poprosiliśmy i tada! Krater wulkanu. A tam lawa powinna być. Czad, co? Jedziemy dalej!
Lecimy. Romek, ja jadę. Widzę, że próbujesz mnie gonić, ale ja jadę, Romuś. Dalej chcesz mnie zjeść? To ja uciekam.
Jedź. Jedź.
No to ciao, żółwiu.